Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Jedlińsku przy ulicy Warszawskiej 2A. Organizatorami targu są wójt gminy Jedlińsk oraz Jedlińskie Stowarzyszenie Hodowców. Zobaczymy, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Tu mam takie fajne Budapeszty, na pewno gonione, pędzone. I tutaj mamy żółte. I po ile taka za sztukę, tak mniej więcej?
Po dychu.
Po 10 zł zapraszamy. A tutaj te siwe, te pocztowe po ile?
To po 15 z kartami są.
Po 15 zł z kartami. Te widymki parka ile?
5 dych.
Takie pawiki czarne to ile tutaj?
Po 3 dychy.
Po 3 dyszki, nyweczek. A te też 3 dyszki, a te białe pocztowe?
Po 20 zł.
Takie pawiki?
Po 30 zł.
Po 30 zł. Proszę bardzo, zapraszam do kolegi widymki, pawiki. A tutaj te tiplerki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Takie Budapeszki to po ile mamy? Po dwie dyszki, krymeczki. 50 zł. Te żałobne tutaj po ile tak mniej więcej za sztukę? Muszę po 50 zł. Nagrywam kolegi Pawła. Proszę bardzo, kolega Paweł czyta komentarze. Po 50 zł. Ceny kolegi Pawła podlegają negocjacji. Proszę bardzo, po 50 zł. Ale te perłowe na białych ogonach to droższe chyba, nie? Ale gąbki Pawła, kolega Paweł czyta komentarze pod filmem. Takie masłowe, też się ludzie pytali. Niby po 50 zł. Proszę bardzo. To kolegi Pawła nagrywam wszystko. Proszę bardzo. Po 50 zł powiedział wszystko jak leci. Bardzo duży targ. To nie ma właściciela, takie jaśniaczki, widzę winerki koroniate. Wyświanczek się nie wiem co ile kosztuje. Takie nyweczki to ile? Ile takie? Po 50 zł, a te perłowe? Po 50 zł za sztukę. Proszę bardzo, takie gołąbki. I tutaj są masłowe, widzę taki ten perłowy ile kosztuje?
Który?
A ten perłowy po prawej to sobie jest para?
Para cała.
I ile?
150 zł. 150.
150 zł, przepraszam. Karpiaczki.
Też 150.
Też 150 zł. Zapraszam tu do kolegi. A perłowe, proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. A te perłowe po ile za sztukę, bo są różne i białogony.
Różne, różne.
I cena jest różna, tak do stówki.
Różna cena. Do stówki.
Tutaj ten king to ile? Co to jest?
Jan Homer, samica.
A, o, widzisz. Kosztuje?
Dwie stówki.
Orzełek tamten widzę, ten kończaty, tak? Ile kosztuje?
Tak. 70 zł.
70 zł. A tutaj ten, co to jest ten biały?
Staropolskie.
I po ile one są one?
7 dyszek para.
7 dyszek, te pocztowe.
Po dyszku
Bocianki.
350 para.
Zapraszam do kolegi Dominika. Kolega Dominik czyta komentarze. Tutaj mamy.
Para żółtych 250, para czerwonych stówkę i para białych jest 200.
Ten pawik.
Samczyk 50 zł, winer samczyk 150 i czajka 60.
Dzięki kolego. Tutaj to co mają szyjkę, kolega nie wiem, czy mnie pompuje, czy mówi prawdę, ale mówi, że to są togi. Ile para kosztuje? <laughs> A brodawczak, tutaj brodawczak i parka ile? Tu są, mamy takie opale i po ile takie opale za sztukę? 50. A mulemansy tutaj widzę są tygrys. Też 50 zł. Zapraszamy do Jedlińska. Dobrze. To mniej więcej jak po 50 zł za sztukę, tak? Ale proszę zobaczyć, jak się prezentują. Wszystko takie wyciągnięte jak strony, jak na baczność, nie? Jak w wojsku, proszę bardzo. 50 zł za sztukę, ale z kolegami można negocjować cenę, tak? Można, koledzy mówią, że można, ale jest ostrożna, tak? Poczta tutaj, po ile mamy pocztę?
15 zł sztuka.
15 zł sztuka, tam karty są, wiem, że są karty.
No, są.
Są karty, nie?
20 zł, 30, 15.
20 zł 30.
A,
Mamy gąski, gąski gęgają, takie gąski, proszę, jak dobrane są gąski, ile parka?
120.
120, a krymeczek?
Ten dyszek.
Wiedeńskie tutaj mamy. Po ile wiedeńskie?
Różnie. Po 7, po stówie, po 2.
No. Tak jest różnie.
Zależy który.
Zapraszam do kolegi Marka, jak coś potrzebował, kolega Marek czyta komentarze pod filmem. To gołębki pana Leszka, proszę bardzo, panie Leszku, po ile tak mniej
Bardzo tak.
Po dychu, po dychu.
więcej? Nie po dychu to nie, to są droższe.
Od 80 do dychu, jak mówi.
Od dychy do 80, tak?
8 dych i dycha.
Proszę bardzo. Pana Leszka, panie Leszku, jak tam?
Już podałem.
Tak jest w porządku, pana Leszka nagrywamy te gołąbki, pan Leszek czyta komentarze pod... Te tiplerki ile?
Typtelki po 15.
Po 15 zł. Tu mamy Budapesztki, proszę zobaczyć, jak Budapesztki korniaty. Ile taka parka tych korniatych?
Tych to nie wiem, 4 dychy chyba.
4 dychy parka. Tu mamy takie krymeczki, proszę bardzo, winerki, jak się gołąbki prezentują. Nie znam ceny. Takie widymeczki, to ile tutaj te czarne?
No, po 50 zł.
Po 50 zł. Wywrotkę mamy tutaj żółtą. Są wywrotki. Te wywrotki to po ile?
Tak samo.
Po 5 dych.
Tak.
Tutaj te jaśniaczki, te krótkie to po 40, a te ściągowe?
Po 40. Tak samo.
Tak samo po 40 zł. Zapraszam do kolegi. Czytamy komentarze pod filmem. Takie widzę, że szyjki białe, bielutkie po 40 zł. Uważam, że cena niska. Te widymki ile kosztują?
Stówkę.
Stówkę, a ten tiplerek?
50.
50, dzięki. Takie jaśniaczki nie wiadomo po ile tutaj.
No tam jest właściciel.
Takie bocianki warszawskie to ile? A to nie ma właściciela, proszę bardzo. Budapesztki, takie mamy gołąbki, proszę zobaczyć i widymki. Tam jest blajwinerek na krótkim dzióbku, te gołąbki kosztują i winerek na pewno ponad stówkę. Masz ciuszki? Proszę. Stówkę za sztukę.
Po stówkę za sztuki zapraszamy tu do kolegi, ma bardzo ładne maściuszki. A te nyweczki żółte po ile kosztują? Te jaśniaczki? Przepraszam, że panu przeszkadzam, przepraszam. Wywrotki? Po stówce zależy wywrotki, proszę bardzo, żółte wywrotki są. A te żółte to są szymerki, jak się nazywają te łapciate, te siwe? Siwe wywrotki. A sroczki? Tak od do? Po stówce. Za parkę chyba, czy za sztukę? Za sztukę stówkę. Tu się pomyliłem. Ale są one krótkie dzióbka chyba i dlatego. Tu nie ma właściciela.
Bo miał dwa czerwone i dwa czarne. No to czarne chyba to.
To nie wiem, co ile kosztuje. Bardzo duży rynek. Tak mniej więcej od dyszku do dwóch dyszek. Zapraszam do kolegi, bardzo duży targ. Ceny kolegi podlegają negocjacji.
Ile ten żałobnik?
Bardzo duży targ, duży rynek. Ile ten żałobny?
Żałobny?
500 zł mam takiego żałobniczka. W Budapeszcie po ile? 40 zł sztuka. Te jaśniaczki od dołu, proszę pana. Ile kto da, ile kto da, dobrze. Po Budapeszty. Tak po... Dobrze, dziękuję panu bardzo. Takie winerki.
Po 15.
Po 15 zł, proszę zobaczyć, jak winerki się prezentują. Proszę bardzo, kolega już ogląda bielutkie kończate, proszę bardzo. 15 zł cena by była przy naprawdę. Dzisiaj mają bardzo niskie ceny w Jedlińsku. Te pawiki to indyjskie i po ile taka parka?
Indyjskie. 140 zł para.
140 zł parka.
Czarne indyjskie też.
Też 140 zł parka.
Stówkę para.
A czasu to są, jak się nazywają te korniate?
Wschodniopruskie.
Wschodniopruskie, to czyli to są wywrotki, z rodzaju wywrotek, tak?
Wywrotki, tak. Tak.
I kosztują
150 zł za parę. I winerki też jest para, 60, 80 zł za parę.
150 zł za parkę. A można podać imię?
Damian.
Do pana Damiana czytałem komentarze później. Te siwe bociany warszawskie ile?
To są dwa samce, po 60 zł sztuka.
Po 60 zł sztuka.
Masłowy też samiec, 80 zł.
Nie nagram dzisiaj nic. Dzisiaj te garłacze.
Garłacze 120 zł para.
Parka parzysta. Te pawiki.
Pawiki to jest 120 zł para.
Wszystkie gołąbki pana Damiana.
Biały samczyk.
Jak?
Biały samczyk, czarna samiczka.
Te widymki.
Widynki, dwie samiczki po 30 zł sztuka. Wyśwant samica też jest.
O, kosmaty łapciaty.
Tak, 80 zł. Tutaj po 35 i siwe po dwie dychy.
A siwy są z kartami?
Nie, bez.
Bez kart, po 20 zł, ale ładny kolor mają. Widzę, że ładnie się prezentują. Naprawdę ładne. Dzięki to kolegi Sławka nagrywam. Proszę zobaczyć, jak się ta krzyżaczka prezentuje. Dzióbek żółciutki, oprawka. Ile, Sławek?
Tak, 4 dyszki.
4 dyszki, ten koroniaty.
7 dyszek samiczka.
A tu jest fajny ten wylocik, tu bo nie widzę, ogona nie ma. Co to kosztuje?
Biała ogonka.
Biała ogonka. Ile kosztuje?
5 dyszek.
Nagrywam kolegi Sławka, namiar jest.
Sławek, tutaj jeszcze te widymki, powiedz mi tu po ile to za sztuk tak mniej więcej.
A 7 dyszek za parę.
70 zł za parkę. Tu jest klateczka Sławka pusta, proszę bardzo. Tu jest wylocik, widzę smolny tutaj. Co to jest ten wylocik?
Ten?
No.
Kurde, to jest, kurde, jedni mówią samica, drugi samiec. Więcej nie wiem.
Trudno stwierdzić, ale kosztuje ile?
Ten? 8 dych.
8 dyszek. Ale proszę zobaczyć, jaki smolny. Proszę zobaczyć, jaki gołąbek. 80 zł do kolegi Sławka na miarę jest, jakby ktoś potrzebował. Ja widzę, że jest smolny skówka taki i biała szyja, taki naprawdę fajny.
No.
A ta biała ogonka ile, Sławek?
Ta perłówka.
No.
3,5 dyszki, 4.
No. A te nie wiadomo, czyje to murzynki, kosmate, nie wiadomo, bocianki, nie ma właściciela. A te garyłacze ile? Po 60 zł za sztukę widymki. Kurczę, kupił czy czerwone? To są te sroczki na białych ogonach, tak?
No, to różnie, szpancy na białych ogonach.
Sroczka czy jak to się nazywa? I spancer na białych ogonach. I po ile takie spancerki na białych ogonach?
8 dychy za parę.
80 zł za parkę. Tu mamy ten wyszwanczyk żółty łapciaty, nie wiem czy kolega widział, tutaj był. Po ile te wyszwanczyki żółte?
Żółte 200 zł para.
200 zł ten żałobny.
To nie, to jest pasiaki tylko.
Pasiak, o kurczę.
Dwa samce pasiaki po stówce.
Postówkę, dzięki bardzo. To mamy wyszwanczyki, proszę bardzo, kosmaty łapciate. I po ile taka parka?
Dwie stówki do zapłacenia.
Do kolegi Mirka, kolega Mirek tu czyta komentarze pod filmem. Warto. I po ile takie jaśniaczki? Różnie, tak? Tu też różnie, czy tak jest cena od do? Też różnie. Od wiedeńskiej. Te wiedeńskie kosztuje chyba nie, trochę nie? Stówkę, no. A tu cena jest wywoławcza taka, kolega nie mówi na razie, bo tu trzeba negocjować ceny i kupować dopiero. Takie jaśniaczki widzę, są fajne niektóre, nie ma tu właściciela. Proszę bardzo. 5 zł jak lecą, tylko zwolnienie mam takie gołąbki. Zapraszam do Jedlińska, przepraszam, sorry, bo się zagadałem.
Tak, bardzo ładne są, widzisz.
<laughs> Po 10 zł, cena wywoławcza.
Jak ktoś chce, powiedz z
Takie jaśniaczki, kolego, to <clears throat> po ile mniej więcej?
Którego?
To samiec czy samica?
Samica.
Po ile te gołąbki tu masz? Przepraszam ci, przerwałem.
A różnie, 3 dychy, 2 dychy.
Ceny do negocjacji. Kolega mówi 3 dyszki, ale można negocjować. Te garbacze?
300.
300 zł parka. To są pomorskie? Pomorskie, 300 zł. Te tak samo pomorskie, tak? 300 zł parka, zapiszemy do kolegi. Zapraszamy. Czytamy komentarze. A te to są chyba czeskie, czy też?
Pomorskie.
Też. I 300 zł?
250.
Wiesie, proszę bardzo. Parki parzyste tutaj, ta biała, tak? A te pawiki ile kosztują? Stówkę za parkę, pawiki białe na czarnych ogonach. Proszę bardzo, takie pawiki mamy. Zapraszamy do kolegi.
Tak jest,
Chodź opowiedz tutaj od Zbyszka. Gardło boli.
garłacze śląskie koroniate, para parzysta 100 zł, żółty samiec 50 zł, para sztraserów parzysta 50 zł, niemiecki wystawowy samiczka 50 zł, Lahore samczyk 50 zł.
Zapraszamy do...
Do Radka.
Zapraszam do kolegi Radka. Kolega Radek czyta komentarze pod filmem. Kurczę. Tu mamy, proszę bardzo, i krakowski, koroniate, widnerki. I takie krakowskie za sztuczkę ile mniej więcej?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Proszę bardzo, jakie krakowskie gołąbki. To są też deresze i takie deresze po ile?
To wiedeńskie teraz.
Wiedeńskie deresze po 5 dyszek.
Po 5 dyszek.
Te Budapesztki to są różne i te... A spytam się o te wiedeńskie ile, bo są chętni na wiedeńskie.
Stówce.
Po stówce za sztukę zapraszamy do kolegów tutaj. A Budapeszty po ile?
Po 3 dychy.
A pytanko, ile te czajki te siwe?
3,5 dyszki.
Za sztukę? A macie może czajki żółte albo czerwone?
No jest żółta tutaj. Jest żółta tutaj samica.
Ale żółta, ale to jest taka niespiżona chyba, nie? A macie w ogóle, że w domu może takie czajki?
No ja wyprzedałem tylko parę parzystą mam.
A przepraszam, taka czajeczka, troszeczkę jest niespiżona.
4,5 dychy.
4 pół dyszki. Można, ale jest ostrożna. Tutaj o koroniate widymki to nie kosztują?
200 zł.
200 zł, proszę zobaczyć, jak się prezentują. A te jasne? Babciate?
80.
80 zł, bocianek.
150.
A to jaśniaczki tak po ile mniej więcej?
A po 3 dychy.
Po 3 dyszki, wywrotka.
Stówkę.
Stówkę, proszę zobaczyć, wywroteczka. Samczyk czy samiczka ta wywrotka? Chcę. Tu mam takie ciemne z lotu, ganiane, pędzone, tak?
No mam trochę. To są ganione. Pania, ja to wrzucam na grupę nawet.
Aha.
No.
Są gonione, pędzone, zapraszamy do kolegi, jak masz na imię?
Tak. Zbyszek Radomski.
Zbyszek, po prostu.
Tak.
Chcesz podać imię?
Może być, ja tam nie ukrywam się.
No.
Chłopaki tam na grupie mnie tam znajdą.
No to proszę powiedzieć.
Ja tam wrzucam na grupę, to Radomski.
Zbyszek. Panie Zbyszko imię, proszę bardzo. Zbyszek i Radomski, przepraszam, a telefon?
A nie pamiętam końcówki, kurczę.
To gołębie nagrywam kolegi Januszka, cena jest taka, Januszka jest różna. Proszę bardzo. Janek, po ile tu masz ceny te jaśniaczki od do? Od 50 do 150, proszę bardzo. 150 zł to chyba mi się zdaje, że za drogo, ale no <laughs> cenić można. I trzeba mówić dużo, a wtedy mało opuszcza się, dużo z ceny schodzi. Od 50 do 150 namiar do kolegi Januszka to jest, jakby coś potrzeba.
Tak?
Do kolegi Zbyszka zapraszamy, gołębie gonione, pędzone, a lotowane też są może?
Nie.
Nie, nie są lotowane, ale są puszczone. Puszczone i dobrze ganiane.
Typowo ganiane.
I proszę podać numer.
575 804 297.
Zapraszamy, przyjmy komentarze, kolega podał namiar. Dzięki. Kolego, takie te pasiaczki to po ile? Żałobne to są.
Jeden żałobnik, drugi pasiak.
Takie i po ile one są?
Zależy od 20 do 50.
Te jaśniaczki po do? Te żałobne to ile one kosztują? 50 zł, tylko w Jedlińsku mamy za 50 zł takie żałobne.
A tutaj te siwe to są pocztowe, to po ile? Po 20 zł. Ładny kolor mają takie, klas. Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja, zobaczycie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Zwoleniu i Radomiu. Ja tam będę sowa, zostaw suba z dzwonkiem, bo ci nic nie ominęło. Te to są rosyjskie tarczowe, ten czarny. Ile taka parka? 80 zł. Dzisiaj bardzo duży targ. Miał nie padać, jednak zaczyna trochę kropić teraz.
Tak ładniej.
Już.
Panu tu.
I tak te żołobniczki to po ile tak kosztują za sztukę?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Cię to chyba nie nagram wszystko. A przepraszam, nie sprzedałem. Takiemu romansiki ile parka?
O, jak to nie, kurwa, proszę bardzo.
To pan był tak. Orientacja.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka.